Numer 11.
Oskarżam Mirka Mefedrona za łamanie regulaminu forum. Punkt 14. Każdy użytkownik ma obowiązek stosować i przestrzegać zasad netykiety. Wyżej wymieniony supporter złamał regulamin forum, łamiąc zasadę netykiety, zakaz ciągłego pisania wielkimi literami. Skargę piszę, ponieważ za złamanie zasady netykiety wczoraj zostałem ukarany przez administratora PayR. A dzisiaj zasadę netykiety łamie już supporter, co jest niewyobrażalne. Jeżeli gracze otrzymują kary za złamanie jakiejkolwiek zasady netykiety, to członkowie administracji również powinni zostać za to karani.
Hejcia. No to w skrócie, może i złamałem jeden z punktów regulaminu forum, ale no co mogę powiedzieć? Najlepszy przyjaciel ma urodziny, więc chciałem zrobić, żeby na statusie był bardziej zauważony, żeby nikt nie przegapił tak ważnego super dla niego dnia, jakim są jego własne urodziny, bo jak wiadomo, życzenia urodzinowe mocno cieszą człowieka. Jeśli dla ciebie wszystko jest niewyobrażalne, to na twoim miejscu przestałbym szukać problemu na siłę, bo od kiedy otrzymałeś unbana, codziennie we wszystkim widzisz problem. Tyle ode mnie, dziękuję, skargę zostawiam dla Erkon.
Każdy popełnia jakieś błędy, każdemu się może zdarzyć, nie za każdy błąd musimy być od razu karani. Mirek Mefedron, dziękuję za wyjaśnienie wszystkiego powyżej. Skargę wycofuję.
Numer 12.
Zostałem permanentnie zbanowany za omijanie czarnej listy biznesów. Po pierwsze, nie miałem żadnej świadomości o czarnej liście biznesów. Nie miałem żadnego dostępu do informacji o takiej czarnej liście. Myślałem, że odbanowanie mnie wiąże się z automatycznym usunięciem mnie z czarnej listy. Po drugie, czy napisanie podania w szeregi biznesu poprzez zwykłą rekrutację jest omijaniem czarnej listy biznesów? Według mnie nie, ewentualnie jeśli miałbym czarną listę, zarządy biznesów mają dostęp do takich informacji. Nie dostałbym się do biznesu, więc absolutnie nie zgadzam się z nadaną karą i proszę o pozytywne rozpatrzenie apelacji.
Wiedziałeś, że znajdujesz się na niej, a nawet jeżeli nie, to w twoim interesie leży dowiedzenie się o czymś takim. Nie dostałeś bana za samo napisanie, tylko za dostanie się i co za tym idzie nieposzanowanie decyzji administracji Erkon o umieszczeniu ciebie na czarnej liście. Zarząd biznesu dostał już odpowiednią reprymendę na ten temat. Kara zostaje.
Numer 13.
Kara powinna zostać zdjęta głównie z powodu czasu, który minął, a gwarantuję, że bardzo dobrze na mnie wpłynął. Nie będę wchodził w zbędne, prowokujące dyskusje z graczami i tym podobne. Również chciałbym przeprosić za swoje tamtego czasu nieodpowiednie zachowanie i obiecuję, że się zmieniłem. Pozdrawiam.
Absolutnie. Tak naprawdę to wcale się nie zmieniłeś.
Dziękuję za uwagę. Czwarta część o destruktorze powstanie, kiedy dostanie on unbana. Pozdrawiam wszystkich cieplutko i życzę udanego dnia.